Zanim przejdziemy do naszego pracownika miesiąca, przedstawię Wam, z czym borykają się piesi. Niestety nie zdają sobie sprawy, jakie powodują zagrożenie dla pieszych. W następnym filmie więcej Wam o tym opowiem, a teraz...
Oczywiście miejsca wolne są. Mamy parking, gdzie można sobie zaparkować. Niestety nie. Trzeba przejechać przez pasy i zaparkować pod samą restauracją. Zaczniemy sobie od ulicy Piastowskiej z Wyspiańskiego. Jedno auto, które mamy zaparkowane w tym miejscu, które oczywiście jak musiało się dostać wzdłuż po chodniku, stoi tu. A zaczniemy sobie od drugiej sytuacji, gdzie mamy postawione specjalnie, żeby ludzie nie parkowali, kamyszki. Oczywiście samochód co musiał się pojawić tam. Musiał zjechać sobie wzdłuż po chodniku. No chyba że potrafi latać, w co wątpię. A miejsc parkingowych znajdzie się. Chociażby jedno już widzę tutaj. Ale tam było trzeba zapłacić parę złotych, a tutaj na chodniku mam za darmo. Dodam wam, że jak stoją tu te dwa auta, to z tego miejsca i widać tamto miejsce, które już bardzo dobrze znacie, a będzie pewnie wiele razy na naszym kanale, póki chyba słupki nie powstaną. Mamy koniec parkingu, jest przejście dla pieszych. Niestety dwa zaparkowane źle samochody, gdzie utrudniają widoczność. Każdy samochód musi bardzo zwalniać. Przepraszam bardzo, ja na chodniku stoję. Na chodniku stoję. Dlaczego pan trąbi, trąbi na mnie?
Żeby pan mnie puścił.
A dlaczego ja jestem na chodniku? Tu jest, mam prawo tu stać.
Ja mam prawo stąd wyjechać.
Nie ma pan prawa w ogóle tu wjechać. Od tego zacznijmy.
Mam prawo tu wjechać, jak przyjechałem do Żabki z tym serwisem technicznym.
No ale to ma pan prawo wjeżdżać na chodnik? Wzdłuż chodnika?
Dobrze, nie może puścić, o co ci chodzi?
Nie, no aktualnie to czekamy za policją, bo jest wezwana.
Człowieku, ja do pracy przyjechałem dwustu kilogramów, dwustukilogramowy monitorem przywiozłem.
Wie pan, ma pan miejsca obok tutaj na... Gdzie ma, może pan stanąć?
Wejdź, wejdź, zobacz w witrynie tam w Żabce.
Ale proszę pana, ma pan, ma pan parkingi obok, pan ma parkingi obok, gdzie mógł pan sobie spokojnie zaparkować.
Tam, tam jest witryna, która waży ponad sto kilogramów.
Pan musiał podjechać pod samą Żabkę, przejeżdżając przez przejście dla pieszych, które też jest niedozwolone, i jeździć wzdłuż chodnika. Dziękuję bardzo. Policja jest wezwana, pewnie za chwilę przyjedzie.
Czegoś przyjemność to sprawia, czy co?
Nie, po prostu mam...
Ja jestem w pracy, a ty widzę masz bardzo dużo wolnego czasu, widzę, tak?
Tak.
Szeryf, Świnoujście.
Ma... Mam też córkę, która chodzi, jest malutka, a potem jeżdżą tacy ludzie jak pan po chodnikach czy przejściach dla pieszych.
Ja mam zgodę na to, żeby tu wjechać.
Pan sobie nie zdaje sprawy, co pan robi, wie?
Ty sobie nie zdajesz sprawy, co robisz, człowieku. Przecież ja montuję codziennie w takiej żabce, jestem od kilku lat, tak?
No tak, tylko może pan par...
Weź teraz dwieściekilogramowy telewizor, idź tam z parkingu wyjeźdź.
Ma...
Z razem z
Miał pan przed chwilą tu miejsce. Ja tu już przyjechałem już wcześniej.
Tu jest, też nie wolno stać.
Tam jest normalnie miejsce. Pan...
Nie, to nie jest, jest są pasy.
Ja nie mówię tym, nie było tego samochodu.
Jak ja tu przyjechałem, to były tu wszędzie samochody.
Tak, tak samo było tu. Wszędzie, no, na tej całej ulicy akurat.
Trzy razy tu jechała.
Słucham?
Policja trzy razy przyjeżdżała.
No nie zwracają uwagi.
Jestem w pracy, człowieku. Ja nie przyjechałem sobie stanąć, żeby sobie kawę czy hot doga zjeść.
Teraz jak ktoś zadzwoni. Ja stoję na chodniku, proszę pana.
No to zejdź, to się przesuń, masz tego chodnika pełno miejsca.
Ale nikt mi nie zabrania stać w tym miejscu.
Ja pierdolę.
Pan, który uciekł przed chwilą z piskiem opon, jednak dał radę znaleźć legalne miejsce. Przyjechał po pięciu dziesięciu minutach. Można było legalnie zaparkować na legalnym parkingu. Nie trzeba było przejeżdżać tamtędy przez pasy, wjeżdżając na chodnik.